No to zobaczcie, jak wygląda trasa tutaj. Zapraszam do onboardu.
Pięknie w kontrolowanym poślizgu Marcin Radecki, w internecie znany jako radzio Flat Out. Pięknie tutaj posklejane bokiem swoją Mazdą. Ale nam strzela, pozdrawia was lewą ręką, wy również go pozdrówcie i nagrodźcie wielkimi brawami Marcin Radecki.
Ten próg strachu, ja tak jak to mówię, żeby przesunąć się do tego momentu, że jedziesz odkręcony złote osiemdziesiąt pięć między drzewami i na przykład tam hamujesz w ostatnim momencie. Ale my jesteśmy ograniczeni. Jesteśmy ograniczeni przede wszystkim pop-offem oraz zwężką na, na turbinie, która e, turbina oczywiście jest plombowana. <laughs> Moi mechanicy widzą to, jak jadę e, słabo, jakby nie, nie używam samochodu, to zaczyna mu spalanie spadać. I kolejne już później e, ukryte menu, które już później wchodzi inżynier i jest w stanie sprawdzić wszystkie parametry pracy silnika, nie?
Ukryte menu.